Dzień dobry. Ponieważ jestem na końcówce swoich studiów pielęgniarskich, postanowiłem przygotować kilka podcastów na temat sytuacji zagrażających życiu i schematów postępowania w poszczególnych sytuacjach. Udar jest właśnie takim przypadkiem. Jest to jeden ze stanów zagrażających życiu. Pacjent może trafić na ostry dyżur z podejrzeniem udaru, ale także może dostać go po wypisaniu ze szpitala, ale też w trakcie pobytu w szpitalu. Zapraszam dzisiaj do wysłuchania podcastu na temat podstawowych objawów i sposobów postępowania w przypadku podejrzenia udaru. Zapraszam. Każda szanująca się pielęgniarka i pielęgniarz powinni zrobić dokładny raport na początku swojej zmiany w szpitalu, albo przynajmniej przejść po pokojach swoich pacjentów i przeprowadzić fizyczną ocenę w ciągu pierwszej godziny od rozpoczęcia swojej zmiany. Bo jeżeli nie zrobią tego przez pierwsze 4 godziny, a potem, kiedy w końcu pacjent będzie miał niewyraźną mowę, ograniczone ruchy ramion, nie będzie wiadomo, kiedy rozpoczęły się negatywne zmiany związane z udarem. A okno 4 godzin to bardzo ważna informacja dla podjęcia dalszej terapii. No dobrze, co to tak właściwie jest udar lub wylew krwi do mózgu? Udar ma miejsce, gdy dochodzi do uszkodzenia mózgu z dwóch powodów: albo z zablokowania przepływu krwi do niektórych części mózgu, albo z powodu krwawienia do mózgu. Jeśli przepływ krwi został zablokowany, nazywamy to udarem niedokrwiennym. Najczęściej następuje przez skrzep. Jeśli mamy do czynienia z krwawieniem, takim jak pęknięcie naczynia krwionośnego w mózgu, nazywamy to udarem krwotocznym lub popularnie wylewem krwi do mózgu. Gdy zwykle słyszymy słowo krwotok, wyobrażamy sobie ogromne ilości krwi, jakby pacjent miał po prostu się wykrwawić, ale tak nie jest w przypadku wylewu. Zwykle jest to tylko niewielka ilość krwi, ponieważ w jamie czaszki jest ograniczona ilość miejsca, szczelnie zamkniętego w czaszce, więc nawet niewielka ilość dodatkowej krwi powoduje znaczny wzrost ciśnienia w mózgu. Poza tym krew działała bardzo drażniąco dla tkanek miękkich mózgu. Tak więc istnieją dwa typy udarów: niedokrwienny i udar krwotoczny, zwany także wylewem. Ale oznaki i objawy mogą wyglądać bardzo podobnie, bez względu na rodzaj udaru, który ma pacjent. Dlatego też niezwykle ważne jest, aby ustalić rodzaj tego udaru za pomocą testów diagnostycznych przed rozpoczęciem jakiegokolwiek leczenia, ponieważ leczenie mające na celu usunięcie zablokowanego naczynia w mózgu jest oczywiście bardzo różne niż leczenie mające na celu zatrzymanie krwawienia w mózgu. Statystyki wskazują, że 87% udarów będzie miało charakter niedokrwienny, a tylko 13% udarów to udary krwotoczne, zwane także wylewami krwi do mózgu.
Więc większość udarów będzie miała charakter niedokrwienny, związany ze skrzepem blokującym dopływ krwi do części mózgu. No dobrze, porozmawiajmy teraz o czynnikach ryzyka. Osoby, które są najbardziej narażone na udar mózgu, to osoby z miażdżycą, a więc osoby z chorymi tętnicami, które stwardniały i mają w sobie nagromadzoną blaszkę miażdżycową. Również są to osoby z nadciśnieniem. Przewlekłe wysokie ciśnienie krwi jest główną przyczyną udarów krwotocznych. Inne czynniki ryzyka to cukrzyca, otyłość, palenie tytoniu i doustne środki antykoncepcyjne. Warto także wspomnieć w tym miejscu o TIA, czyli przejściowych atakach niedokrwiennych. Są to mini-udary, które mają krótkotrwałe objawy i trwają od kilku minut do kilku godzin. Jeżeli pacjent ma historię mini-udarów, jest bardziej prawdopodobne, że w przyszłości także dozna udaru. Przemijający atak niedokrwienny to taki krótki mini-udar. No dobrze, przejdźmy przez to, jakie są oznaki i objawy udaru. Akronim, który w Ameryce jest zapamiętywany przez większość ludzi, to literki FAST. F-A-S-T. F oznacza face, czyli twarz, opadanie części twarzy. Arms oznacza osłabione ramiona, które wyciągnięte przed siebie w ciągu 10 sekund zaczynają opadać. S jest jak speech, czyli trudności z mową. I T oznacza telefon, czyli natychmiast zadzwonić pod numer alarmowy. Literka T w akronimie FAST ma podwójne znaczenie. Oznacza natychmiastowy telefon, ale także konieczność zapamiętania czasu, kiedy pacjent był zdrowy. Osłabienie mięśni twarzy możemy rozpoznać, prosząc pacjenta, aby się uśmiechnął i wtedy można zobaczyć, czy uśmiech jest nierówny. Można także poprosić pacjenta o wyciągnięcie obu rąk przed siebie i zobaczyć, czy jedna z tych rąk nie zaczyna opadać w ciągu pierwszych kilku, kilkunastu sekund. Kolejnym charakterystycznym objawem jest niewyraźna mowa, która pojawia się nagle i niespodziewanie, a wcześniej pacjent mówił wyraźnie. Innym charakterystycznym symptomem udaru jest to, że pacjent skarży się na bardzo silny ból głowy. Jeżeli pacjent twierdzi, że ma najgorszy ból głowy w swoim życiu, to powinno się uruchomić światełko alarmowe. Inne dodatkowe objawy to splątanie, problemy z chodzeniem i problemy ze wzrokiem. W przypadku pacjenta z podejrzeniem udaru bardzo ważna jest informacja o czasie, w którym zaczęły się objawy, ponieważ czas ten decyduje, jakie leki są dostępne dla pacjenta, a jakie nie. Jeśli pacjent obudził się z objawami udaru, zakłada się, że ostatnim okresem, w którym widziano go zdrowego, było pójście spać. Cechą charakterystyczną udarów jest to, że uszkodzenie mózgu objawia się kontrlateralnie, co oznacza, że jeżeli widzimy opadanie prawej ręki, to wiemy, że udar jest w lewej stronie mózgu. Jeżeli widoczne jest opadanie twarzy po lewej stronie, wiemy, że udar rozpoczął się w prawej stronie mózgu.
Objawy występują przeciwnie niż ich przyczyna, ponieważ lewa strona mózgu steruje ruchem po prawej stronie ciała i na odwrót. Nazywa się to porażeniem połowicznym. Tak więc udar w lewej półkuli spowoduje paraliż prawej strony. Dodatkowo lewostronny udar może powodować trudności językowe, a udar prawostronny może powodować niezborność ruchów, co oznacza, że osoby nim dotknięte będą mieć słabą koordynację ruchową i mogą myśleć, że mogą fizycznie zrobić więcej, niż faktycznie będą w stanie wykonać. W porządku, przejdźmy więc przez to, co najlepszego można zrobić dla pacjentów z udarem. Pomyślmy o tym w 5 krokach. Pierwszym krokiem jest rozpoznanie udaru. Drugim krokiem jest aktywacja kodu udaru, czyli przygotowanie placówki na przyjęcie pacjenta z udarem. Krok trzeci to wykonanie tomografii komputerowej głowy. Krok czwarty podanie leczenia, a krok piąty to monitorowanie pacjenta po udarze. W porządku, pierwszy krok rozpoznanie. Pacjent może mieć udar w dowolnym miejscu i czasie. Można więc rozpoznać udar u pacjenta, który jest już w szpitalu z innego powodu, lub też może zostać pacjent zgłoszony z podejrzeniem udaru za pośrednictwem pogotowia ratunkowego. Jeśli pacjent z oznakami udaru jest przywożony przez zespół pogotowia ratunkowego, daje to trochę czasu na przygotowanie izby przyjęć. Ratownicy medyczni poinformują szpital podczas jazdy, a więc można postępować według przyjętych algorytmów udarowych, kiedy pacjent już dotrze na ostry dyżur. Gdy pacjent przekroczy próg izby przyjęć, wiele rzeczy będzie robionych jednocześnie. Niektórzy będą sprawdzać podstawowe parametry życiowe pacjenta, drogi oddechowe, oddychanie i krążenie. Sprawdzony zostanie również poziom cukru we krwi pacjenta za pomocą testu z krwi z opuszka palca, ponieważ hipoglikemia, czyli niedobór cukru, może często wyglądać jak objawy udaru. A naprawienie niskiego poziomu cukru we krwi jest o wiele prostsze niż leczenie udaru. Poziom cukru można podwyższyć, wypijając 2 szklanki soku jabłkowego. Więc zdecydowanie najpierw warto wykluczyć hipoglikemię, czyli niedobór cukru, który może wystąpić z jakiejś trywialnej przyczyny, np. przyjęcia dawki insuliny i następnie rezygnacji ze zjedzenia posiłku. Chcemy również uzyskać zestaw parametrów życiowych pacjenta, zwłaszcza ciśnienie krwi. Zwykle podczas przyjęcia pacjenta z podejrzeniem udaru do szpitala jedna osoba zbiera wywiad i wykonuje badania podstawowe, a ktoś inny w tym czasie powinien już dzwonić do pracowni tomografii komputerowej, aby upewnić się, że laboratorium jest gotowe do przeskanowania pacjenta z podejrzeniem udaru.
W trakcie badania pod kątem udaru sporządza się także skalę udaru NIH. W nich ocenia się pacjenta na podstawie 11 różnych rzeczy, takich jak poziom świadomości, wzroku, opadanie twarzy, dryf ramienia, nóg, czucie skórne i trudności z wymową. 42 to najwyższa liczba, jaką można uzyskać, ale im wyższa liczba, tym poważniejszy jest przypadek udaru. Także im bliżej zera, tym lepiej. Im bliżej 42, tym gorzej dla pacjenta i jego rokowań. Jeżeli podczas badania wstępnego jest wystarczająca liczba personelu, można pobrać krew do laboratoriów, a pacjent ma zakładaną kroplówkę z dużym otworem, czyli w rozmiarze 20 lub większym. Podczas zbierania wywiadu warto zapytać pacjenta, jego rodzinę lub przyjaciół, którzy są z nim, kiedy ostatnio pacjent był widziany w dobrej kondycji, w normie. Jest to bardzo ważne, ponieważ TPA, czyli tkankowy aktywator plazminogenu, można podawać pacjentowi tylko w pierwszych 4,5 godzinach od wystąpienia objawów. Pytamy także o wszelkie leki, które przyjmuje pacjent i o alergie, które ma pacjent. Szczególnie chcemy się dowiedzieć, czy pacjent ma alergię na barwnik kontrastowy do tomografii komputerowej lub ciężkie choroby nerek, które wykluczają zastosowanie barwnika. Jeżeli badania wstępne potwierdzają podejrzenie wystąpienia udaru, natychmiast należy udać się z pacjentem do pracowni tomografii komputerowej. Amerykańskie standardy opieki zakładają, że czas od przekroczenia drzwi placówki medycznej do wykonania badania komputerowego tomografii komputerowej głowy przy podejrzeniu udaru powinien być krótszy niż 25 minut. Tak więc, gdy pacjent dotrze do tomografii komputerowej, najpierw zostanie wykonane badanie tomografii głowy bez kontrastu, a to już pozwoli odpowiedzieć na pytanie, czy pacjent ma udar niedokrwienny czy krwotoczny i wybrać odpowiednie leczenie. Jeżeli udar ma charakter niedokrwienny, oznacza to, że skrzep krwi blokuje naczynie krwionośne w mózgu. Jeżeli udar ma charakter krwotoczny, inaczej zwany wylewem, oznacza to, że pękło naczynie krwionośne w mózgu, a skan tomografii komputerowej pokazuje gromadzenie się krwi w mózgu. Jeżeli pierwszy skan pokaże, że mamy do czynienia z udarem niedokrwiennym, pacjent otrzyma badanie kontrastowe. Dzieje się tak, gdy barwnik kontrastowy jest wprowadzony do naczyń krwionośnych mózgu, aby je rozświetlić na badaniu komputerowym, dzięki czemu chirurdzy i lekarze mogą zobaczyć, gdzie znajduje się skrzep lub niedrożność w naczyniach krwionośnych w mózgu. Dzięki temu lekarze będą wiedzieć, czy pacjent jest dobrym kandydatem do trombektomii mechanicznej, gdzie można wejść do naczyń krwionośnych mózgu przez pachwinę i fizycznie usunąć skrzep w mózgu. A można to zrobić tylko wtedy, gdy przeszkoda znajduje się w dużym naczyniu krwionośnym. Zaczęliśmy powoli temat leczenia. Jeżeli pacjent nie jest dobrym kandydatem do trombektomii mechanicznej, czyli fizycznego usunięcia skrzepu przez dużą tętnicę, to co można zrobić? Głównym leczeniem, które może znaleźć zastosowanie, o ile mieścimy się w 4,5-godzinnym oknie czasowym od wystąpienia pierwszych objawów, jest podanie TPA, czyli tkankowego aktywatora plazminogenu. TPA działa poprzez rozpuszczanie wszelkich skrzepów krwi, które blokują przepływ krwi do mózgu. Podanie TPA wiąże się z wysokim ryzykiem wystąpienia krwawienia wewnętrznego i zewnętrznego, ponieważ ten aktywator rozpuszcza wszelkie skrzepy występujące w organizmie. Dlatego musimy mieć pewność, że dokładnie sprawdzona została historia krwawienia pacjenta i nie podaje się TPA, jeżeli chory doznał na przykład poważnego urazu głowy w ciągu ostatnich 3 miesięcy, a także jeżeli ma niską liczbę płytek krwi lub jeżeli ma inne zaburzenia krzepnięcia. TPA podawane jest przez kroplówkę, a kiedy już się rozpocznie podawanie leku, pacjent będzie narażony na ryzyko krwawienia. Dlatego należy pacjentowi założyć dwie kaniule, czyli kroplówki, zanim zostanie rozpoczęte podawanie leku. Jeżeli będzie pacjent potrzebować cewnika, także trzeba go założyć przed rozpoczęciem podawania TPA. Zasadniczo nie powinno się niczego wbijać ani wkładać w ciało pacjenta, jeżeli nie musimy tego robić po rozpoczęciu podawania TPA. Gdy już to się rozpocznie, pacjent powinien mieć opiekę pielęgniarską 1 do 1. Pielęgniarka opiekująca się pacjentem będzie musiała znaleźć kogoś innego, aby przejął opiekę nad pozostałymi pacjentami. Pacjent, któremu podawane jest TPA, jest monitorowany pod kątem krwawienia, stanu neurologicznego i ciśnienia krwi. Jeżeli wystąpi krwawienie, które jest silne, lub jeżeli pacjent zacznie uskarżać się na nagły ból głowy, powinno się przerwać podawanie TPA i skonsultować z lekarzem. Może to być oznaka krwawienia w mózgu. To bardzo delikatna równowaga pomiędzy skrzepem w mózgu a krwawieniem, które może wystąpić. Jeżeli pacjent znajduje się poza oknem na podanie TPA, na przykład gdy minęło więcej niż 4,5 godziny od wystąpienia objawów i nie jest kandydatem do trombektomii mechanicznej, lekarze często zlecają nadciśnienie permisywne, to znaczy, że pozwala się na kontrolowany wzrost ciśnienia krwi. Dzieje się tak, gdy nie podaje się leków na ciśnienie krwi i pozwala się, aby ciśnienie krwi wzrosło naprawdę wysoko, na przykład do 220 na 120, w nadziei na to, że spowoduje to lepszy przepływ krwi w obszaru wokół skrzepu w mózgu. Leczenie udaru krwotocznego wygląda zupełnie inaczej.
Jest to zaledwie 13% wszystkich udarów i nie będziemy wchodzić w wiele szczegółów na ten temat, ponieważ większość udarów, 87%, ma charakter niedokrwienny. Udary krwotoczne leczy się przez zlokalizowanie źródła krwawienia, a następnie interwencję chirurgiczną, przycięcie krwawiącego naczynia krwionośnego, a następnie wykonanie drenażu czaszki, czyli nawiercenia czaszki w celu zmniejszenia ciśnienia śródczaszkowego. Podawane są również pacjentowi leki obniżające ciśnienie krwi, zwykle beta-blokery. Także leczenie udaru krwotocznego jest zupełnie inne niż leczenie udaru niedokrwiennego. Dlatego tak ważne jest wykonanie w pierwszych godzinach od wystąpienia objawów tomografii komputerowej głowy pacjenta, aby określić typ udaru i zastosować odpowiednie leczenie. Pamiętajmy proszę o akronimie FAST w przypadku podejrzenia udaru. Face, twarz, arms, ręce, speech, mowa i T, telefon lub time, czas. Podstawowa informacja, która może uratować życie bliskiej osoby, to jest, czy w placówce medycznej, do której wieziony jest pacjent z podejrzeniem udaru, jest pracownia tomografii komputerowej, która jest czynna w porze interwencji, ponieważ każde leczenie udaru wymaga natychmiastowego zdiagnozowania, czy pacjent ma udar niedokrwienny czy wylew. A można tego dokonać za pomocą badania komputerowego tomografii komputerowej głowy. A badanie to powinno być wykonane w ciągu pierwszych 25 minut od przekroczenia progu izby przyjęć. Dalsze interwencje zależą od tego, czy w danym szpitalu jest neurochirurg na dyżurze, czy nie. Mam nadzieję, że ta wiedza nigdy Wam się nie przyda. Jednak gdy ktoś w Waszym towarzystwie będzie zdradzać oznaki udaru, możecie uratować mu życie, stosując odpowiednie algorytmy postępowania. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już wkrótce.